Wszystkich Świętych jest tylko jednym z takich dni w roku, natomiast działalność w branży florystycznej, ale i nie tylko tej florystycznej, no bo wiadomo, że jesteśmy też rynkiem żywnościowym, ale dziś mówimy o kwiatach i roślinach zielonych, w związku z tym oczywiście ona jest kształtowana przez święta i tak jak dzisiaj mówimy o Dniu Wszystkich Świętych, za niedługo będziemy mieli dzień Święta Bożego Narodzenia, później Wielkanocne święta i one rzeczywiście powodują wzrost dużej ilości podaży i kwiatów, i roślin zielonych. No a to, tak jak powiedziałem, wiąże się z zapotrzebowaniem, czyli popytem. Staramy się odpowiadać na zapotrzebowanie rynku naszych konsumentów i zaopatrywać ich w najlepsze towary w tym względzie. Ilościowo, no powiedziałbym, że to jest tak dobre 150% normalności, ale infrastrukturą, którą dysponujemy, zapewnia możliwości przechowalnicze tegoż towaru na najwyższym poziomie. Nawet bym powiedział subiektywnie na świecie.